Nie chcę nic, no poza tym, żeby dziś poglądać z tobą czarne niebo, niebo. La, la, la. Mała już nie chcę nic No poza tym, żeby dziś poglądać z tobą czarne niebo Złap mnie za rękę nie puszcza i choć, bo mała już nie chce nic No poza tym, żeby dziś poglądać z tobą czarne niebo Złap mnie za rękę nie puszcza i choć, bo mała już nie chce nic Poza tym, żeby dziś pooglądać z tobą czarne niebo Złap za rękę, nie puszczaj, chodź, bo mała już nie chce nic No poza tym, żeby dziś pooglądać z tobą czarne niebo Złap za rękę, nie puszczaj, chodź, bo mała już nie chce nic Niech nie masz planów na później, będę u ciebie po szóstej Chcę widzieć tylko twój uśmiech, reszta jest nieważne, wszystkie nasze kłótnie Zanim ta noc nam minie jak sen, ostatnie Daj mi spojrzeć twoje oczy, jak nie ma ciebie, to nie mam mnie. Nie chcę sam jeździć bez celu po nocy. Bo wolę z tobą, gdy siedzisz obok. Czas mija wolniej, masz moje słowo. Podaj mi dwojno, bo jutro nieważne, to ostatnia noc, gdzie to warte jest tu. Zanim mi serce złamiesz na dół i zaczną sypać na rany słuch. To chcę ostatni raz Cię tu. Mała już nie chce nic. No poza tym, żeby dziś oglądać z tobą czarne niebo Zobie za rękę nie puszcza i choć bo mała już nie chce nic. No poza tym, żeby dziś moglą dać z tobą czarne niebo Zobie za rękę nie puszcza i choć bo mała już nie chce nic. No poza tym, żeby dziś oglądać z tobą czarne niebo Zobie za rękę nie puszcza i choć bo już nie chcę nic, no poza tym, żeby dziś poglądać z tobą czarne niebo Złabie za rękę, nie puszcza i chodź, bo mała już nie chce nic